Słuchajcie Państwo, tutaj w ręku trzymam czarną rzepę. Opowiem Państwu pewną anegdotę. Jednego roku, y, będąc y, u rodziny, zauważyłam, że w internecie, że są niesamowite zakupy czarnej rzepy. W ciągu trzech dni w naszym gospodarstwie sprzedaliśmy ponad sześćset kilogramów czarnej rzepy. Zgadnijcie Państwo, co było tego powodem. Otóż Barbara Kazana, nasza bardzo znana naturopatka, nagrała filmik z czarną rzepą i w tamtym czasie jako nieliczni uprawialiśmy ją w Polsce, także w ciągu trzech dni sprzedaliśmy sześćset kilogramów czarnej rzepy. Jest to warzywo naprawdę bardzo cenne. Jeżeli Państwo nie wierzycie, to wejdźcie na YouTubie filmik Barbary Kazany i tam usłyszycie o darze natury czarnej rzepie. A jeżeli chciałbyś spróbować już teraz, to kliknij w link poniżej. Mogę wysłać Ci tą albo bulwę na surówkę, albo zamknięto w słoiku kiszoną.